Panie Marszałku, Szanowni Państwo, dokładnie dzisiaj jest rocznica, bo 20 marca 1921 roku na Górnym Śląsku był plebiscyt i Ślązacy opowiadali się za Polską. I to jest bezczelność, że dzisiaj już nawet nie ukryta, ale jawna opcja niemiecka przechodzi do ofensywy i chce podjąć decyzję polityczną i wydzielić z narodu polskiego naród, który nie istnieje, bo śląskość to jest polskość, język polski to jest język śląski to jest język polski. Tak jest. To, że dostajecie pieniądze z Niemiec i mniejszość niemiecka dzisiaj zmienia nazwę na Śląscy Samorządowcy, to jest plan napisany w Berlinie. I wy oczywiście spłacacie długi wobec Berlina, atakując unitarność państwa polskiego. To jest po prostu hańba. To jest po prostu hańba. Ślązacy to są Polacy. I nic tego nie zmieni. Ani wasza decyzja polityczna, ani to, co tutaj mówicie. Dziękuję bardzo posłowi Fritzowi za taką piękne świadectwo polskości, śląskości i patriotyzmu. Słuchajcie posła Fritza, a nie próbujcie podejmować decyzji, które osłabiają Rzeczypospolitą, naszą unitarność, na polecenie Berlina.
Dziękuję bardzo.